Siema, ja jestem Poprawa. W tym filmie pokażę, jak zbudować ten ekran odliczający od 10 do 0, który pokazałem w którymś z moich starszych filmików. Obiecałem wam, że zrobię to na 100 widzów. Bardzo dziękuję tym, którzy mnie już zasubskrybowali. No, tak więc do roboty. To jest pierwsze podejście, tak więc niekoniecznie wszystko dobrze wyjdzie. No ale nieważne. Tak więc musimy zacząć od zbudowania sobie jakiegoś ekranu. Ja tutaj zbuduję ekran, który będzie miał 3 lampy na każdy segment. Możecie sobie zrobić na przykład taki, który ma jedną lampę na segment, kompletnie bez znaczenia. Robicie po prostu taki, jaki chcecie zbudować. Prawdopodobnie będę tu robił cięcia, ponieważ jest tu troszkę budowania, programowania. No wiadomo, ktokolwiek pisał coś w komputerach z Red Powera, wie, że jest to bardzo czasochłonne i no, skomplikowane dość. A już w ogóle dobijający jest fakt, że jakikolwiek błąd oznacza, że wszystko trzeba przepisać od nowa. Dobra, zbudowałem jako tako ekran. Taki jest zdecydowanie wystarczający. W dużej odległości idzie go rozczytać. Lepiej zrobić sobie wokół niego ramkę. I następne co zrobimy, to są dwa sposoby zrobienia tego. To będzie podłączenie każdego z tych segmentów do kabli kolorowych z Red Powera. Tak więc schowam sobie teraz wszystko, co jest potrzebne do komputera oraz wezmę sobie te kabelki. No i niestety one będą przeskakiwać tak, jak im się podoba, więc muszę to zrobić ręcznie. Dobra, kabelki mam już w ekwipunku. I teraz są dwa sposoby zrobienia to od zewnętrznej strony lub od wewnętrznej. Ja wam polecam od wewnętrznej, zaoszczędzicie wtedy bundled cable. Bundled cable, wiadomo, trochę nitek zżerają. Jeśli robicie to na jakimś survivalu, to zdecydowanie lepiej używać sposobu z podłączenia kabli od strony wewnętrznej. Teraz ważne, w jakiej kolejności ustawiacie kable. Ja zacznę tak, że tutaj będzie biały, tutaj będzie pomarańczowy, tutaj będzie fioletowy. Także tu będzie wartość 1, tu będzie wartość 2, tu będzie wartość 4. Tym sposobem cały ten ekran trzeba zrobić. Polecam wam po prostu robić tak, jak ja to robię, żeby nie było potem problemów przy odczytywaniu wartości kabli. Tak więc dwójka ma być tutaj, czwórka ma być tutaj, ósemka tutaj, szesnastka, tu jest 1, tu jest 2 chyba, tak. 1, 2, 3, znaczy no 1, 2, 4, 8, 16, 32 i wartość 64, czyli ostatnia, z której korzystamy. Możecie robić bardzo dużo takich ekranów, w zasadzie nie ma żadnego ograniczenia. 32 tysiące z tego co pamiętam można zrobić, ale nieważne. Można też w zasadzie łączyć komputery ze sobą. Teraz wszystkie te kable trzeba ze sobą połączyć. Tutaj trzeba zrobić taki mostek, do którego użyjemy covera jakiegokolwiek. Niech będzie jeden stone cover. Z shiftem jak przytrzymam, to on mi z ekwipunku zniknie. No, fakt faktem, że również postawił się nie tak, jakbym chciał, ale nieważne. Postawię go bez shifta i usunę z ekwipunku. Cover przyda nam się w zasadzie jeden, chociaż drugi też może się przydać, żeby zdjąć bundled cable na ziemię, że tak powiem. Tak go ustawię i więcej coverów nie powinno nam się przydać. Załatam tutaj tą dziurę i łączymy wszystkie te kolorowe kable jednym bundled cable. Tak, tutaj musimy połączyć i tutaj. Upewniamy się, że wszystkie są połączone. Ten jest, ten jest, ten jest, ten jest, ten jest, ten jest i ten jest. Czyli wszystko jest dobrze. Możemy sobie ten kabel pociągnąć gdzieś, gdzie będzie leżał nasz IO Expander. IO Expander jest już częścią komputera. Do podłączania tych wszystkich jednostek polecam Wam używać ribbon cable, żeby nie było wszystko po prostu do siebie przyłożone. Tą stroną tak dobrze się połączyło. Oraz ribbon cable to musi być połączone do bundled cable'a i do ribbon cable'a albo komputera. Nieważne, jak to zrobicie, nieważne z której strony, ale bundled cable musi odchodzić od tyłu. Z tej strony będą się wyświetlać wartości, jakie są w danym momencie na kablu. Steruje tym komputer, czyli Central Processing Unit, czyli jednostka komputera. Ja ją ustawię tak, żeby z tyłu móc postawić black pane'y, tak żeby móc rozszerzyć pamięć RAM komputera, ponieważ bardzo denerwujące jest, jak po bardzo długim czasie pisania programu nagle wyświetli nam się komunikat, że pamięć została przeciążona, znaczy się wykorzystaliśmy całą pamięć i kasuje nam całą pracę. Tak więc no, najlepiej chociaż jedną jednostkę sobie dobudować. 8 to jest zdecydowanie za dużo, tylu nigdy nie wykorzystamy. Jedna zdecydowanie starcza.
Tak więc Central Processing Unit mamy postawione. Musimy postawić sobie gdzieś monitor. Bardzo polecam Wam stawiać go sobie przed ekranem lamp, ponieważ będziecie jednocześnie patrzeć na ekran oraz pisać w monitorze. Bardzo po prostu praktycznie jest tak sobie zrobić. Monitor musimy podłączyć ribbon cablem do komputera. Może być też przyłożony do komputera, ale wtedy bardzo ciężko by nam się pracowało. Tutaj nie musi być tego, ponieważ nieważne, którą stroną ribbon cable styka się do komputera, wtedy się z nim połączy. Tak więc teraz moglibyśmy, znaczy w zasadzie musimy zainstalować system w tym komputerze. To już się nam nie przyda. Potrzebujemy disk drive oraz Fort Boot Disk. Fort to jest system, jaki jest w tym komputerze. No, ten system jest po prostu takim assemblerem, no, dość skomplikowanym, ale nieważne. Dobra, wkładamy dyskietkę do komputera, komputer restartujemy i powinno nam uruchomić MineOS. Tak, dokładnie. Wszystko działa. Widać, mamy gigantyczną ilość pamięci. Nigdy jej nie wykorzystamy, ale nieważne. Z tego co pamiętam, to możemy już to zniszczyć. Nie przyda nam się to. Tak na wszelki wypadek dyskietkę sobie zostawię, żeby jej potem ponownie nie craftować. I teraz możemy zacząć programowanie. Program rozpoczynamy dwukropkiem i po kliknięciu dwukropka wpisujemy jego nazwę. Ja napiszę to w postaci 7 programów w zasadzie, chociaż nie, nie 7, 10 programów. Jeden program to jedna cyfra, a na końcu pokażę wam, jak zrobić program, który będzie to odliczał. Tak więc to się będzie nazywało 1 i tutaj musimy teraz wpisać, co ma komputer robić. Nie będę wam pokazał dokładnie, jak się pisze w nim programy. Ja wam pokażę po prostu, jak napisać programy do tego ekranu. Tak więc IOX set, chociaż nie, IOX wykrzyknik. IOX wykrzyknik i 1 zapali nam to pole, 2 zapali nam to pole, tak, 2 zapala to pole, 4 zapala to pole, 8 zapala to pole, 16 to, 32 to, 64 to. Nie będę wam pokazywał, jak robić, żeby po kolei najpierw zapalał to, potem to, potem to, bla bla bla. Ja wam pokażę, żeby zapalił wszystkie naraz. Wymaga to liczenia i do tego przyda wam się budulec i tabliczki.
Tak, żeby nie gubić się w tym, co będziecie zaraz robić. Jest to naprawdę czasochłonne i może wam się zdarzyć wiele razy pomyłka. Taka, no, gigantyczna wada tego języka. Eloram, no, bardzo uprzykrza nam życie tym, co zrobiła w komputerach. Zapiszę sobie wartości wszystkich po kolei, nie wiem, sekcji tego wyświetlacza. To jest 1, tu jest 2, tu jest 4, tu jest 8, nie tutaj, tylko tutaj, tu jest 16, tu 32 i tu 64. I co będziemy robić? Będziemy to dodawać. Tak więc, żeby zapalić jedynkę, potrzebujemy szóstkę i 32. Tak więc 36 zakończamy znakiem średnika. Klikam 1 i powinno... Ups. Coś zepsułem, ponieważ zapaliły się nie te wartości, które bym chciał. Wszystko podupiłem. To ma być dokładnie 1 IOX set albo 0 IOX set. Dokładnie. Chodzi o to, że w assemblerze wrzucamy wszystko na stos. I napis empty stack przypomniał mi o tym. Tak więc dobra. Otwieramy program 1 i compile 36 IOX wykrzyknik. Zakończymy program i wyświetliła nam się ładna jedynka. Tak więc teraz zaczynamy program o nazwie 2. Dwójka to jest 1, 2, 8, 32 i 64. Wszystko to musimy sobie ładnie dodać. 3, 11, 3, 43 i 64. 43 i 64. 107, ale pewny nie jestem. 107, IOX, wykrzyknik, średnik, 2. Tak, a nie, 5 mi wyszło, kurde. Cóż, coś podupiłem. Tak więc jeszcze raz. Edytujemy dwójkę. 1, 4, 8, 5, 8. Musicie to sobie wszystko ładnie liczyć. Trochę błędów można przy tym porobić. No cóż.
93 chyba. 93, IOX wykrzyknik, średnik i 2. Tak, ładna dwójeczka. Teraz edytujemy sobie trójeczkę. W opisie zamieszczę wam wszystkie wartości, tak żebyście się po prostu nie męczyli. Jeżeli oglądacie ten filmik zaraz po jego wrzuceniu, to jeszcze to zapewne wstawione nie będzie, ale no za jakiś czas na pewno ten opis będzie zaktualizowany. Uzupełnię teraz te wszystkie wartości i się z wami widzę. Wartości mam już ustalone. Teraz zajmiemy się programem, który będzie to wszystko odliczał. Jeszcze ważna rzecz. Raz na jakiś czas wpiszcie wielkimi literami page, tak żeby wyczyścić nasz ekran. Jeżeli będziecie to regularnie wpisywać, to nawet bez żadnych modułów dodatkowych wasz komputer nie powinien się wysypać, że tak powiem. No, z tymi modułami to choćbyście tego nie wiem ile nie wpisywali, to nic by się nie stało. W zasadzie Not Enough Items mógłbym wyłączyć. I tak. Edytujemy program na przykład odlicz. Odlicz wielkimi literami, ponieważ żeby napisać na przykład drugi program, który będzie po odliczeniu aktywował jakiś sygnał redstone'owy czy cokolwiek. Tak więc najpierw aktywuję program 1, potem poczeka 20 tików, czyli 1 sekundę. Ups. Polecam wam w tym momencie włączyć caps locka. Aktywuję dwójeczkę, czeka 20 tików. Odpala trójeczkę. Odpala czwóreczkę. Jeszcze bardziej opłaca się pisać to w jednej linii. Niestety wtedy prawdopodobnie poprzez to, że nie Forge, przepraszam, że Fort korzysta ze stacków, mogłoby coś niezbyt kontrolowanego się stać. Tak więc odpala piąteczkę, 20 tików, odpala szósteczkę, odpala siódemeczkę, odpala ósemeczkę, odpala dziewiątkę i odpala zerówkę. Po zerówce nie czeka i program możemy zakończyć. Teraz po wpisaniu Aha, tutaj 2D wpisałem, mój błąd. Powinien odliczyć, w zasadzie policzyć, ponieważ no w złej kolejności ustawiłem. Tak więc od 1 do 9 policzy i pokaże 0. No. Takie liczenie do 10. Może zedytuję to teraz. Znaczy się stworzę program odlicz, który będzie odliczał. No. Tak więc odpala dziewiątkę, 20 ticks. Tak więc dobra. Teraz po wpisaniu powinien on naprawdę odliczyć od 9 do 0. Czyli tak naprawdę odlicza przez 10 liczb. I 0 powinno się nie zgasić. Dobra. Teraz stworzymy program odlicz, ale z małej, który będzie aktywował następny sygnał redstone'owy, znaczy się z bundled cable'a. Skończyłem chyba na różowym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, skończyłem na różowy. Więc teraz szary kabel. Podłączę go na przykład do TNT. Chociaż na początek może do lampy. Tak wiadomo, czemu miałbym sobie coś wysadzać. Teraz coś się chyba zbagowało, skoro on się świeci. Albo użyłem inverted lamp. Nie. No nieważne. Tak więc dobra. Edytujemy program małymi literami odlicz. I teraz tak. Uruchamiam program odlicz dużymi literami. Po czym czeka 20 tików, czyli sekundę. Resetuję to, co jest na ekranie, czyli 0. Ups. Prawdopodobnie uruchomi to właśnie program 0, ale spróbuję. 0 IOX wykrzyknik, czyli wyzeruję to, co jest na ekranie. Chociaż nie, nie użyjemy 0, tylko 128, 128, a nie no 280, czy jakoś tak. IOX wykrzyknik. Zamykamy program. Wyłączam caps locka. Teraz powinien odliczyć od 9, po czym w zasadzie dopiero wtedy powinien zapalić tą lampkę, ale tutaj coś, no.
Naprawdę coś się baguje. Można zrobić jeszcze inaczej. Użyć kolejnego IO Expandera, któremu nadamy jakiś inny adres. Tą stroną on ma być. Do niego Grey Cable można podłączyć? Tak. No chociaż nie, użyję białego kabla. To mi nie jest potrzebne. Ten sposób na pewno niczego mi nie zbaguje. Znaczy się, lampa nie zapali się, zanim program odliczy. Bo tak, trochę się dobagowało. Teraz co ważne, potrzebujemy śrubokręta. Nie wiem, w której on jest zakładce. No może jednak użyję NEI. Creative Plus. Ups. Śrubokręt. I trzymając Shifta, klikamy prawym na ten IO Expander. Powinno nam się otworzyć GUI, które coś się nie chce otwierać. Może wyłączę Creative. No coś tu nie działa. Naprawdę coś tu nie pasuje. Powinno się otworzyć GUI do zmiany ID danego bloku z RedPower Control. I to coś właśnie nie działa. Ups. Konsolę ma ID 1. Sprawdzę, czy w ogóle te śrubokręty działają. Albo użyję po prostu tego elektrycznego śrubokręta. Też nie. A jakąś bramkę bym potrzebował teraz. Żebym nie zainstalował. Nie, zainstalowałem jednak oba mody do bramek. Nie, działają śrubokręty. Zużyte też nie chcą mi tego GUI otwierać. Coś tu nie gra. Czyżby ten RedPower zniósł opcję zmieniania ID danych przedmiotów? Chociaż nie, bo wtedy czemu tutaj byłoby GUI do zmiany ID konsoli? Albo jest w jakiś sposób zmieniony?
Nie mam pojęcia, o co chodzi. Czyli jednak trzeba będzie sobie poradzić bez no, drugiego IO Expandera. Tak patrzę, może użyję po prostu kabla o jakiejś większej wartości typu 16 tysięcy. Gdzie są te kable, kurde? Gdzie są, dobra. Ten kabel ma wartość chyba 16 tysięcy coś. Nie chce mi się teraz tego. No. Ups. Aha, mam wyłączonego Creative'a, nieważne. 16 132 chyba, czy jakoś tak. Biały kabel od lampy odłączę. I dobra. Lak. No, coś tu. O, dobra, jest. Nie. 16 384 chyba. Nie 15 tysięcy, tylko 16 tysięcy. To nie ta wartość. Ile jest tych kabli? 16 chyba. Albo się mylę. Nie no, jest 16 kabli. Albo to była ta wartość 32 tysiące. 32 768. Tak, to była ta wartość. No, tak więc trzeba zedytować program odlicz małymi. I tak. Ma odliczyć dużymi. Poczekać 20 ticks. Inaczej. I 32 768 IOX wykrzyknik. I koniec programu. Dobra, lampka zgasła. Nie buguje się, widzę.
I program do odliczania działa pięknie. Oczywiście w zależności od sprzętu, jeśli nie ma żadnych spadków FPS-ów itp., to ten monitor, w zasadzie wyświetlacz będzie działał idealnie. Teraz widać, niektóre są wyświetlane szybciej, niektóre wolniej. Może wyłączę smooth lighting. Może to być tego wina. <laughs> No, 30 FPS-ów się trzyma, to 20 tików powinno być. Ups. No, wszystko działa idealnie. No, w zasadzie byłoby to na tyle. To jest specjal na 100 widzów. Mam nadzieję, że szybko będzie kolejny specjal. Nie wiem jeszcze, co wam w nim pokażę. Ale to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i cześć.